Znajdujemy się w Wojsławicach, w Arboretum. Dzisiejsze wydarzenie to przegląd zespołów folklorystycznych. Jak co roku organizowany jest w tym miejscu. Cieszymy się, że dzisiaj bierze udział piętnaście zespołów z Polski, jak również dwa zespoły dziecięce. Zespoły mają okazję pokazać swoje występy, jak również mogą się zapoznać z naszym tu rejonem. Jest to promocja również naszego terenu.
Dostaliśmy zaproszenie tutaj właśnie do Arboretum Wojsławice. Nie jesteśmy tu pierwszy raz, już gościmy tutaj po raz kolejny. Ja nie będę mówiła, który, bo już po prostu jest to rachubą u nas troszeczkę gorzej. Przyjechaliśmy z gminy Złoty Stok, dokładnie ze wsi Mąkolno. Piękna wieś koło, usadowiona wśród Gór Złotych Złotego Stoku.
Przyjechaliśmy z Bolkowa w powiecie jaworskim. Spotykamy się raz na tydzień w Centrum Kulturalno-Bibliotecznym Gminy Bolków.
Jaki macie repertuar?
Bardzo bogaty, ludowe, biesiadne, historyczne, religijne. Każdą okazję możemy obsłużyć.
Zespół składa się z osiemnastu dzieci, bo ja już nie będę mówiła, że to są same dziewczynki, bo są również, jest jeden chłopiec nas i oczywiście dwóch muzyków. Ja jestem osobą prowadzącą. Zespół funkcjonuje przy sołectwie właśnie Mąkolno. Tam się zawiązał, tam pracujemy już od praktycznie jedenastu lat. Zespół się rozrastał z czasem i tak właśnie do tej liczby ewoluuje, bo co roku przychodzą nowe dzieci, jedne odchodzą, drugie przychodzą, także to, to jest taka historia naszego zespołu.
Mamy dwanaście osób w zespole. Mamy perkusję, akordeon, mandolę, nie mylić z mandoliną, no i takie trochę przeszkadzajki typu...
Tamburyna, ja również gram na gitarze, jak trzeba, w zależności od okoliczności.
Koncertowanie, uczestniczenie w takim zespole daje dużo radości, satysfakcji?
Na pewno jest to też okazja do poznawania nowych miejsc, nowych ludzi, ciekawych rzeczy, ciekawych piosenek, czegoś nowego do repertuaru.
Muzyko kochana, muzyko kochana, oj da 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 da. Oj da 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 da, muzyko kochana, muzyko kochana, oj da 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 da. Oj da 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 da, muzyko kochana,
Oczywiście jest to docenienie tej pracy, bo ta promocja folkloru powinna być i jest w całym kraju naszym. Cieszymy się, że są bardzo dobre zespoły i chętnie tu się zjeżdżają na przeglądy zespołów.
Dzieci nie śpiewają za darmo, że tak powiem w cudzysłowie. Robimy dla dzieci i dla rodziców wiele różnych atrakcji, wiele wyjazdów. Co roku wyjeżdżamy na wakacyjny wyjazd gdzieś na tydzień czasu takiego odpoczynku, ale również edukacyjny. W tym roku byliśmy w Warszawie, ale odwiedziliśmy w międzyczasie, oprócz tego, że zwiedzaliśmy stolicę, odwiedziliśmy również siedzibę zespołu Mazowsza. Tam mieliśmy warsztaty z tamtymi, tamtejszymi muzykami. Było to dla nas bardzo twórcze. I co roku gdzieś zawsze wyjeżdżamy w zakamarki Polski. Byliśmy już w, na Lubelszczyźnie, byliśmy w Świętokrzyskim, byliśmy w Krakowie, w Gdańsku. W przyszłym roku wybieramy się do Torunia i także no, chcemy zwiedzić naszą i pokazać dzieciom ten folklor i tą naszą piękną ojczyznę, żeby po prostu mogły to chłonąć całym sobą.
Mamy wyróżnienia, nagrody. Ostatnio byliśmy w plebiscycie Radia Wrocław, zajęliśmy trzecie miejsce. Także są osiągnięcia dość bogate, bo istniejemy już od osiemnastu lat. To nazbierało się tego trochę. My jesteśmy bardzo otwarci i chcielibyśmy pozyskać młodzież, dzieci, żeby ta muzyka ludowa kwitła i była niezapomnianą.
No, ucząc takie malutkie dzieci od dwóch lat praktycznie, które są do nas do pełnoletności praktycznie w zespołu, w zespole, przepraszam, no to one rozwijają się również wokalnie, ale też poznają historię naszego kraju, poznają też ten folklor, który, który no jednak na Dolnym Śląsku jest mieszany, ale z racji tego, że my jeździmy po całej Polsce i chcemy właśnie pokazać ten różnoraki folklor, tak jak byliśmy na Kaszubach, w zeszłym, wcześniej byliśmy w, na, na Lubelszczyźnie, teraz na Mazowszu, to ta różnorodność po prostu dzieci wchłaniają to, pochłaniają to i po prostu później próbują to też emanować sobą, co jednak słychać w naszych chyba też utworach.
Wczoraj byliśmy we Wrocławiu, dzisiaj jesteśmy u was. Za tydzień również mamy występy, także na razie nie narzekamy na brak czasu.
O kawałek pola, przecież się rozchodzi o kawałek pola. Choć on do jednej w domu obiecali, dwie worki pod lasem i krowę kapali. Dwie worki pod lasem i krowę kapali.
Ja staram się do zespołu pozyskiwać coraz młodszych członków, no bo dzieci mają taką wadę, rosną, starzeją się niestety, jak każdy, ale one jakoś tak szybciej. No i tak po jakimś czasie te dzieci nam troszeczkę z tego zespołu wypadają, ale ja się staram y, nabierać coraz nowych to członków do zespołu, żeby, żeby ta tradycja się w tych dzieciach y, no, zakorzeniła. I to zawsze kiełkuje, bo być może za parę lat te dziewczyny, które z zespołu odeszły, może gdzieś do jakiegoś zespołu powrócą.
Cały czas mamy w planach rozwój. Chcemy śpiewać nadal, chcemy jubileusz swój okrągły, następny, czyli dwudziestolecie, które w zasadzie to będzie już w przyszłym roku na wiosnę, to już się zacznie dwudziesty rok naszego istnienia. No i być może, że jeszcze może nagramy płytę.
Dopisała i publiczność, i pogoda, także myślę, wszyscy będą się dobrze bawić.